Dzisiaj moim gościem jest wieloletni szef kuchni Cesare Candido. Witam Cię, Cesare.
Cześć, dzień dobry Zygmunt. Dzień dobry.
Mój i Państwa gość twierdzi, że ma urządzenie, które ugotuje zupy i kremy, zrobi lody, pasty kanapkowe i sosy, a na deser pyszne koktajle owocowe albo mrożoną kawę.
To urządzenie to nie jest zwykły blender, to jest Mango Soup Maker. On podgrzewa i gotuje. Dzięki niemu możesz przygotować sobie dziesiątek zup, kremów, koktajlów i też ona potrafi ugotować jajka.
Przedstawiamy Mango Soup Maker, urządzenie, dzięki któremu przygotowanie zup i deserów jest łatwiejsze niż kiedykolwiek. W zestawie otrzymujesz podstawę zasilania miksera, dzbanek z wbudowanym ostrzem, pokrywę dzbanka wraz z miarką, filtr z nierdzewnej stali pozwalający przygotować zupy klasyczne i kremowe, koszyk do gotowania jajek, szczotkę i gąbkę do utrzymywania urządzenia w czystości oraz instrukcję obsługi wraz z przepisami. Odpowiednio wyprofilowane ostrza Mango Soup Maker z łatwością rozdrabniają, siekają i mieszają produkty. Do wyboru jest sześć programów. Do zup kremowych, do zup klasycznych, do podgrzewania, do miksowania owoców i warzyw, do szybkiego ręcznego mieszania oraz do gotowania klasycznego i na parze. Pamiętaj, Mango Soup Maker to jedyne urządzenie na rynku, które doskonale sieka, miesza, podgrzewa i gotuje zupy.
Najwyższa pora poznać Mango Soup Maker w działaniu. Blender jakoś nie kojarzy mi się z gotowaniem.
Zacznijmy od początku. W zestawie masz filtr ze stali nierdzewnej. Dzięki niemu potrafisz sobie zrobić zupy więcej lub mniej rozdrobnione. Rzecz bardzo ważna, żeby zawsze zalać płynem do naszego poziomu tutaj Soup Max.
Czy wszystkie te zupy, które stoją tutaj przed nami, zrobiłeś właśnie w Mango Soup Maker?
Tak, właśnie teraz chciałem Ci pokazać, jak potrafię zrobić dwie przepyszne zupy, brokułowo-ziemniaczaną, a druga zupa w formie kremu, zupa pomidorowa. Wszystkie składniki do zupy brokułowo-ziemniaczanej umieszczasz w dzbanku. Teraz wciskamy przycisk on i soup chunky. Nasze urządzenie zaczyna robić zupę. Od zagotowania do zmiksowania mija około trzydzieści minut. Wrzucam składniki na zupę pomidorową do filtra, bo to ma być zupa krem. Zamykam pokrywkę. Naciskam on i później funkcję zupa smooth. Po chwili zupa będzie gotowa.
Bardzo ważne jest, żeby kielich od Mango Soup Maker był dobrze ułożony na naszej bazie. Tak samo jest z pokrywą. Wystarczy ją umieścić na dzbanku i zakręcić w kierunku wskazówek zegarka. Kiedy mamy już zamontowane wszystkie części Mango Soup Makera, wystarczy nacisnąć przycisk on-off i maszyna jest gotowa do pracy. Teraz mamy wszystko zamontowane. Możemy robić naszą kawę mrożoną. Wkładamy kostki lodu, wlewamy kawę rozpuszczalną. Teraz włączamy Mango Soup Maker. Dolewamy mleka, blender i kawa mrożona jest gotowa.
W tym urządzeniu mogę robić różnego rodzaju zupy, kawę mrożoną, co jeszcze?
Koktajle owocowe to bardzo proste. Dodaję truskawki, banan.
Cały?
Nie, nie, nie cały. I doleję sok pomarańczowy. Zamykam i włączamy Mango Soup Maker. Damy funkcję blend i proszę bardzo. W zestawie z Mango Soup Maker dostajesz szczoteczkę i gąbkę, żeby wymyć dzbanek. Jeżeli byś chciał wymyć środek, wystarczy dolać wodę z małą ilością płynu, włączyć nasze urządzenie i wtedy ostrze same za Ciebie wymyją wnętrze dzbanka.
Zupy, kawa mrożona, koktajle, to sporo jak na jedno urządzenie.
Można nim zrobić jeszcze więcej. Pasty kanapkowe, ketchup domowej roboty, tak samo jak majonez.
To wielofunkcyjne urządzenie, w którym zmiksujesz i ugotujesz zupę, zrobisz pyszne koktajle, pasty i desery. Już teraz dostępne jest Mango. Zadzwoń do naszych konsultantów lub złóż zamówienie poprzez stronę w w w kropka mango kropka p l. Mango Soup Maker możesz również kupić na raty. Udanego gotowania z Mango Soup Maker.